Paczka papierosów za 5 zł i wszystko jest legalne. W Łodzi znaleźli sposób, aby ominąć prawo zabraniające produkcji papierosów bez akcyzy. Służą do tego automaty do ich tworzenia, a produkcją zajmują się sami klienci.
Łódź, raj dla filmowców, staje się rajem dla palaczy. Na tamtejszych targowiskach paczkę papierosów można kupić już za 5 zł, a wszystko dzięki tej maszynie.
Klient ode mnie dzierżawi maszynę. Ja również mam w swojej ofercie gilzy i tytoń. Wkładamy to do maszyny, klient wkłada do maszyny, uruchamia maszynę, no i odbywa się, że tak powiem, dzierżawa, czyli klient odbiera gotowy produkt w postaci papierosa.
I to legalnego, bo właściciele automatów pobierają opłatę jedynie za ich dzierżawę oraz tytoń i gilzy. Produkcją zajmują się sami klienci, gotowe skręty pakują do torebek.
Ja tutaj nie sprzedaję papierosów jako papierosów, tylko dzierżawię maszynę. Po drugie, tytoń jest bez akcyzy, bo to jest jako pudrolny. On jest wysoko wilgotny, ma około 21% wilgotności i jak wiemy, ten tytoń nie jest objęty akcyzą.
Po trzecie, klienci, którzy korzystają z automatu, produkują papierosy na własny użytek, przynajmniej formalnie. Dlatego łódzka służba celna nabiera wody w usta i niechętnie komentuje złoty interes na targowiskach.
Produkcji własnej, no to zgodnie z przepisami ustawy oczywiście, tak, dla produkcji własnej. Natomiast właśnie wszystkie możliwe inne formy, no to już tutaj podlegają informacjom.
Za około 3-minutową dzierżawę automatu, bo tyle trwa produkcja 20 papierosów, klient płaci 3 zł, za tytoń potrzebny do takiej ilości 2 zł i 50 groszy za gilzy. Razem 5,50. Nic dziwnego, że łódzkie skręty rozchodzą się jak ciepłe bułeczki.
Wydaje mi się, że coś pięknego. Cały czas kolejki i oby Polacy, każdy z Polaków miał aż taką inicjatywę i pomysłowość. Wtedy będziemy się czuli dużo lepiej w swoim własnym kraju.
Polak potrafi, prawda?
Tak, i właśnie się to liczy.
Po łódzkie papierosy przychodzą stali klienci, ale są i tacy, którzy zaglądają tu ze zwykłej ciekawości.
Przyjechałem pierwszy raz, żeby skorzystać. No myślę, że dobra transakcja będzie, bo ja kupuję też po 5 zł na lewo, jak to się mówi, nie? Ale tu na prawo kupuję, nie? I też za 5 zł, nie? No to dlatego chciałem spróbować tutaj.
Ale niska cena to według właścicieli maszyn nie jedyny wabik na klientów.
Głównie chodzi przede wszystkim o zdrowie Polaków. Dlaczego mamy się truć tytoniem, który jest gdzieś tam hodowany na Ukrainie? Niech Polacy palą sobie polski tytoń produkowany przez polskich plantatorów, a nie jakiś tam szwaks, jak ja bym to brzydko nazwał.
Jest tylko jedna wątpliwość. Nie wiadomo, czy złotemu interesowi nie przeszkodzi wkrótce rząd. Wtedy dym wokół automatów na pewno będzie większy.